8 marca to podobno najpiękniejszy dzień dla mężczyzn, bo mają niepowtarzalną okazję obdarować swoją panią kwiatami. Dzisiaj wybraliśmy się tam, gdzie sporo kwiatów, aby sprawdzić, jakie kwiaty królują w tym dniu. I co jeszcze prócz róż, tulipanów kupują paniom panowie.
W dzisiejszym dniu wszyscy pamiętają, mnóstwo mężczyzn, starszych, młodszych, w średnim wieku, przychodzą i kupują kwiatuszki.
Przychodzą i kupują troszeczkę bielizny, ale myślę, że kwiaty są jednak takim priorytetem w ten Dzień Kobiet.
Pamiętają o kobietach. Przychodzą, kupują.
A co najczęściej jakie kwiatki? Pani tylko tulipany ma chyba.
No przeważnie tulipan idzie. Tulipan, prymulka, no ale przeważnie tulipan.
No panie więcej kupują jak panowie. Ja nie wiem, co to się robi.
No chłopakom się nie chce chodzić po kwiatki.
I co, sobie kupują i się chwalą innym, że dostali kwiaty?
Nie, nie. Nie, zazwyczaj tak jest. Mamo, kup, bo do koleżanki musi zanieść.
Czyli mama kupuje dla syna, żeby on do koleżanki?
Też tak bywa.
Pan już coś wybrał?
Nie, dopiero będę wybierał. I to dużo będę wybierał.
Ile pan tych pań ma tam?
Bardzo dużo. <laughs> Nie wolno zdradzać tajemnicy.
I jakie najczęściej kwiaty wybierane są? Bo pani ma całą gamę tutaj tych kwiatów.
W większości róża, róża, tulipan, ewentualnie goździk. No, każdy ma swoje ulubione, które lubi i tak wybierają.
Także nasza telewizja składa paniom najlepsze życzenia.